4K bez zoomu. Trochę trudno mi utrzymać poziom. Nie mogę przejść do aparatu szerokokątnego, a mogę skorzystać z przybliżenia do 10 razy. Myślę, że bez statywu nie ma to zupełnie sensu. A tak wyglądają stawy Jana nagrane aparatem szerokokątnym. Tutaj niestety mam do dyspozycji tylko rozdzielczość Full HD. Jest nagranie 4K z zoomem 2 razy. Przy tym przybliżeniu nagranie wygląda jeszcze bardzo przyzwoicie. Gdy nagrywam w Full HD, mam do dyspozycji 60 klatek na sekundę i ultrastabilizację. Teraz ją włączyłam. Poruszam trochę telefonem. Wydaje mi się, że nagranie będzie bardzo stabilne. Wyłączyłam stabilizację, ale włączyłam poprawienie kolorów przez sztuczną inteligencję. Widziałam ten tryb już w kilku innych telefonach Oppo i zwykle byłam bardzo zadowolona z efektów. Doświetlenie AI. Niebo powinno wyglądać bardziej atrakcyjnie. I to samo ujęcie, prawie, bez doświetlenia AI.
Ja właśnie wczoraj w nocy pierwszy raz szedłem i
To jest to samo ujęcie ze stabilizacją. Ruch płynie. O, jest dużo płynniej.
Tutaj nikt nie będzie robić burdy, jak wszyscy spaleni.
Szeroki kąt.
Oho. Ciekaw jestem nawiązania.
Mam tutaj też do dyspozycji kilka filtrów. Spójrz na mnie. Na przykład portret bokeh. Możesz już przestać patrzeć, dziękuję.
Wolę patrzeć się na kaczki.
Portret bokeh jest dostępny też dla frontowego aparatu. Wow! No na czym to ja stanęłam? Mam tutaj też do dyspozycji sztuczną inteligencję, która poprawia kolory. Tak wyglądam bez poprawiania kolorów, ale włączyłam stabilizację obrazu. Poza tym mam też kilka filtrów kolorystycznych, na przykład zostawiający tylko jeden kolor. Wybrałam czerwony, bo mam tutaj wdzięczny obiekt. Efekty są dostępne też dla aparatu szerokokątnego. Oczywiście jest też Dual View Video. Mogę korzystać z zoomu razy 1 i razy 2 i przełączać go w locie. Włączyłam sobie też retusz twarzy. Mniej więcej do połowy w tej chwili jest ustawiony. Są też oczywiście różne układy, przy czym mam wrażenie, że w tej sytuacji lepiej by było, gdyby kamera przednia nie była w rogu telefonu. No chyba że ktoś jest leworęczny, to wtedy ma więcej sensu. No, ja niestety nie jestem.